Dzień dobry, Aleksandra Irela, S O S Rozwód. Nasz gość, pani Elżbieta Bielnicka-Moc. Dzień dobry, pani Elu.
Dzień dobry pani i dzień dobry państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o dorosłych dzieciach rozwiedzionych rodziców. Terapeuci coraz częściej zauważają coś, co nazywają wręcz syndromem D D R R. Mówią o takich objawach jak lęk przed wchodzeniem w relacje intymne, strach związany z rodzicielstwem, ograniczone zaufanie, trudność z okazywaniem emocji, zaniżona samoocena i związana z tym ogromna potrzeba bycia akceptowanym, częstsze występowanie depresji. Chciałam zapytać o Pani perspektywę, perspektywę praktyka, mediatora. Pracuje Pani również z różnymi osobami w ramach dwunastu kroków Fundacji Sychar. Jak z Pani perspektywy objawia się ten syndrom D D R R? Co zwraca Pani uwagę w pracy z dorosłymi dziećmi rozwiedzionych rodziców?
To, co pani powiedziała, to dokładnie to samo. Zaczyna się od niskiej samooceny, przechodzi przez właśnie trudności w budowaniu relacji, brak wiary w to, że jestem w stanie zbudować relacje. I to jest bardzo bolesne. W pracy z takimi dorosłymi ludźmi, które, którzy właśnie przychodzą na przykład na, do, do programu dwanaście kroków, to ten problem się przewija. W każdym wieku, czy te osoby mają, nie wiem, dwadzieścia parę, czy mają pięćdziesiąt, to zawsze ten problem takiego porzucenia, odejścia rodzica od małżeństwa, od rodzicielstwa i te osoby zawsze przeży-, jakby rozumieją to głową, rozumem, że rodzic odszedł od drugiego, czy małżonek odszedł od drugiego małżonka, natomiast te osoby z rozwiedzionych rodzin zawsze czują się jako dziecko porzucone. Wchodzi w życie jako dziecko porzucone i jakby poszukujące tego drugiego rodzica i jakby poszukujące informacji dlaczego, co się takiego stało, że ja zostałem porzucony i to właśnie idzie, idzie w drogę i idzie w życie.
Pani Elu, ale tak myślę, że może być tak, że ktoś, kto nas teraz posłucha, kto sam jest dorosłym dzieckiem rozwiedzionych rodziców, może nam teraz powiedzieć, wcale nie. Rodzice się rozwiedli, ale na mnie to nie miało żadnego negatywnego wpływu.
Znaczy ja się spotykam z takimi informacjami też od tej osoby i zawsze się pytam, dlaczego o tym rozmawiamy, tak? Dlaczego o tym, dlaczego do tego wracasz, skoro to nie miało dla ciebie jakby wpływu, znaczenia. Ja się spotkałam też, wie pani, z taką sytuacją, że dziecko rozwiedzione jest, jest na przykład w terapii i pani y, terapeuta próbuje wytłumaczyć.
Znaczy dziecko rozwiedzione, czyli dziecko, dziecko rozwiedzione, czyli dziecko, dorosłe dziecko rozwiedzionych rodziców, tak?
Dorosłe dziecko rozwiedzionych rodziców, ale kiedy ono było malutkim dzieckiem jeszcze rozwiedzionym, to na przykład mówi tak, byłem w terapii i pani mi tam terapeutka powiedziała, psycholog, że a to się da przeżyć, że właściwie nie jest tak źle, że zostajesz tutaj z rodzicem, że tam, tamten rodzic się będzie ewentualnie kontaktował.
Tak. Tak, tak.
Jakby myślę, że próbuje mm, łagodzić objawy, Ale dziecko to rozumie jakby przepracowałem to ze specjalistą, tak? Ale wie pani, to się tak naprawdę w dorosłości ciągle ciągnie. Tego tematu się jakby nie da zamknąć. Mimo że dziecko twierdzi, tak, jest mi dobrze, to było mi niepotrzebne. Owszem, jeżeli była przemoc w domu, tak, jeżeli były jakieś tam uzależnienia i przemoc, to, to taka izolacja dla zdrowia psychicznego i fizycznego powinna była nastąpić, ale czy to jest dobre, że wychowywałem się na przykład bez rodzica jednego? To się trzeba byłoby zapytać, tak? Czy to jest dobre dla rozwoju człowieka, że wychowywałem się z różnych, z różnych przyczyn? Czy można by to powiedzieć, było mi dobrze, zostałem wychowany.
Mhm.
Ale czy było dobre, to, to wie pani, no, no generalnie patrzymy na to, co jest najbardziej prawidłowe, tak? No najbardziej prawidłowe jest tato i mama i dzieci. Czego dziecko najbardziej potrzebuje? Dziecko najbardziej potrzebuje i chce, żeby tato kochał mamę, mama kochała tatę. Bo ja mówię, jak przychodzi dziecko dorosłe, to ono, dorosłe dziecko rozwiedzionych rodziców, to ono cały czas jest poszukujące takiego pytania, dlaczego, dlaczego ja zostałem porzucony, dlaczego to się wydarzyło i, no i to ciągnie jakby, tak? I, i niesie z sobą, niesie z sobą jakby niskie poczucie własnej wartości. Zawsze z poczuciem, to ja to ci dorośli o tym mówią, ja się zawsze czułem gorszy, tak?
Pani Elu, mhm.
Jak jechaliśmy na kolonię, przyjeżdżał tato i mama, do mnie przyjeżdżał tylko jeden rodzic. Jak szliśmy na imprezę, na, na urodziny do innych dzieci, byli dwoje rodzice. Jak teraz jako dorosły chcę zrobić imprezę rodzinną, to na przykład mojego współmałżonka czy tam tych znajomych przychodzą rodzice, do mnie przychodzi jedno z rodziców albo osobno. Raz to, raz to, tak? Czuję się gorsze po prostu.
Chociaż Pani Elu, myślę, że tutaj mogłybyśmy usłyszeć kontrargument, że w tej chwili rozwiedzionych małżeństw i w związku z tym dzieci wychowanych w takich właśnie małżeństwach rozwiedzionych jest tak dużo, że, to już, to, że tu już nie ma tego poczucia, że do innych przyjeżdżają, przyjeżdża dwoje rodziców, a, a do mnie tylko jednego. Obawiam się, że, że, że tego już jest więcej. Ale chciałam zapytać, bo pani pracuje również jako pedagog. I jakie tu jest doświadczenie pani jako pedagoga? Jak dzieci opowiadają o, o rozwodzie rodziców, jak opowiadają o swoim funkcjonowaniu w takiej rodzinie, czy pani widzi no właśnie taki syndrom D D R R?
Tak, tylko że wie pani, to jest właśnie tak, to ja te moje panienki i ci chłopcy, które ja teraz pracuję z nastolatkami, to oni są w terapiach już teraz, są u specjalistów. Przychodzą też i mówią, że dobrze się stało, mi jest dobrze, mnie było dobrze, natomiast tak, czuję się źle, mam obniżony nastrój, boję się wejść w związek, boję się, ja nie chcę mieć chłopaka czy dziewczyny. Dlaczego nie chcesz? Ponieważ to się nie uda. Niby z jednej strony twierdzi, że tamta sprawa z rodzicami jest załatwiona, to przepracowałam, jest wszystko okej, ale jednak właśnie i ta młodzież, i ci dorośli właśnie mają ten sam problem. Nie chcę wejść w taką głębszą relację, albo często jest tak, nie potrafię wejść w taką głębszą relację. Często jest tak, że świadomie, nie, w taką głębszą relację nie. Dlaczego? Boję się odrzucenia, boję się, że nie będę umiał, że nie będę potrafiła, boję się, że zranię.
No bo właśnie, bo nie ma takich podstaw jakby, nie ma takich własnych doświadczeń. Raczej doświadczenia ma takie, że to się rozsypie, zburzy, że to się nie uda. Takie raczej doświadczenia. Nie, nie za bardzo. Natomiast mam takie też obserwacje, że te osoby jakby, tak, jeżeli już wejdą w związek, to tak, nie do końca pewnie wchodzą, często nie do końca się angażują i bardzo często stają się bardzo uległe, takie bezkonfliktowe.
Mhm.
Dla świętego spokoju, tak, żeby nie powielać takich zachowań, żeby nie było kłótni, żeby nie, nie urazić kogoś. Mają taki lęk. Kiedy urażę? No, kiedy na przykład się sprzeciwię, więc nie będę się sprzeciwiać. Właśnie stają się takie bezkonfliktowe, ale to, to, to też nie jest dobre, bo, bo ta frustracja, jakby niezadowolenie wewnątrz narasta, tak? Nie potrafią postawić granicy, nie potrafią zadbać o siebie. Raczej zgodzą się z autorytetem jakimś dla, dla siebie osoby ważnej, niż z własnymi odczuciami, intuicjami jakby, tak? I w związku z tym narasta taka frustracja i agresja i jak to wybuchnie, no to znowu powielają takie zachowania, które znają.
Mhm.
Często takie osoby też mówią właśnie, chyba nie chcę wejść w związek, bo się boję, że, że mi to nie wyjdzie. Takie osoby też często mówią, nie chcę mieć dzieci, nie chcę mieć dzieci. Dlaczego? No dlatego, że nie będę umiał, że mogę poranić. No właśnie jest taki niesamowity deficyt właśnie takich, tych, ten poznawczy taki, takiej, takich wiadomości też jakby. Nie umiem i nie wiem, bo nie doświadczyłem i nie widziałem. Widziałem porzucenie, widziałem ból i rozpacz w oczach współrodzica, który został porzucony i odrzucony i własne przeżycia, takie, takiego ogromnego bólu porzucenia. Te osoby się bardzo często czują do tej pory samotne i odrzucone. Często tak prowadzą też swoje relacje, że prowokują do takiego odrzucenia też, tak? No nie potrafią inaczej po prostu, bo nie doświadczyły, nie zobaczyły.
Mhm. Pani Elu, mówi Pani tutaj często o tym poczuciu odrzucenia, o tym, że jedno z rodziców zostało porzucone, a co w sytuacji, gdy ci rodzice się, powiedzmy, jak to się ładnie nazywa, kulturalnie się rozstali. Czyli nie było tak, że ktoś został porzucony, tylko oni mniej więcej wspólnie doszli do wniosku, że się rozstają i to dziecko jest wychowywane w takich, nazwijmy to, osobnych domach, ale tam nie było jakiegoś, przynajmniej dziecko nie widziało jakiegoś dramatu rozstania. Czy to też ma wtedy taki, taki silny i taki negatywny wpływ na, na rozwój dziecka?
No tak, no dziecko, no dziecko, wie pani, to nie jest tak, że dziecko na przykład chore y, ma przy sobie tatę i mamę w czasie swojej choroby.
Chory, czyli jakby w tym momencie, kiedy tak szczególnie ich potrzebuje, tak? I, i
Tak, kiedy szczególnie potrzebuje, ale to takie, ja mówię, to, takie, to taka sytuacja szczególna, ale, ale wie pani, no nie ma, kiedy dziecko zasypia wieczorem, tak? Nie ma taty i mamy, jest jedno z rodziców, kiedy rano się budzi. Kiedy idzie do szkoły, wyprawia go jedna, jeden rodzic, tak? Kiedy, no nie wiem, kiedy wraca z kolonii, no czasem wtedy przyjeżdżają obydwoje rodzice, tak? Ale to są takie, takie sytuacje, kiedy naprawdę człowiek potrzebuje i tak zastanawia się, dlaczego tak.
czyli jakby w tych ważnych momentach swoich, drobnych, ważnych momentach i dużych, ważnych momentach nie ma i mamy i tato obok siebie. Chciałam jeszcze zapytać, bo często też, gdy mówi się o, o syndromie dorosłych dzieci rozwiedzionych rodziców, yy, zwraca się uwagę na to, że te osoby albo w ogóle nie chcą wchodzić w takie stabilne związki, albo wchodzą w nie tak no, z oczekiwaniem, że ten ich związek będzie zupełnie inny niż rodziców i z, taki, z taką nadzieją na to, że ich związek będzie idealny. Czy pani też coś takiego obserwuje?
Tak, wie pani, ale to jest takie też dosyć budujące, jeżeli oni mają takie przemyślenia, że nie chcę, żeby był taki sam i nie dopuszczę, zrobię wszystko, żeby ten związek się nie rozpadł, nie chcę zranić tej drugiej osoby, współmałżonka czy tej osoby w relacji i nie chcę zranić dzieci. To jest taka duża nadzieja. Natomiast ja bym powiedziała, że warto by było takiej osobie jednak udać się do specjalisty i opowiedzieć swoje życie i jakby zabezpieczyć się, tak? Co zrobić, czego nie powielać, jak się zabezpieczyć przed tym, żeby nie robić błędów, które po prostu widziałem, tak? Bo taka osoba naprawdę nie wie.
Mhm.
Bo ona nie wie, ona nie doświadczyła i nie widziała, co, nie widziała, jak się godzić, tak? Ona tylko widziała, jak się odchodzą. Nawet kulturalnie, tak? Odchodzą. Taka osoba, która ma refleksję taką i chciałaby, fajnie by było, żebyś żeby no, poczytała, spotkała się ze specjalistą, jak się zabezpieczyć, tak? Żeby nie powielać zachowań. Najtrudniej wtedy, kiedy ta osoba, wie pani, próbuje, bo, bo też my mamy też takie związki, że, że są osoby, które próbują, nie wychodzi, próbuje, nie wychodzi z jednego związku dziecko, z drugiego związku dziecko, z kolejnego związku dziecko. Jakby też ciągle jest bez, bez refleksji, tak? Że kolejne dziecko, a jakby nie umiem zatrzymać, nie umiem zbudować takiej głębszej więzi, takie bezrefleksyjne, jakby nie, takie próbowanie po swojemu, jakby to jest takie też trochę niebezpieczne.
Mhm.
Dla siebie, bo z każdego związku, już nie mówię, że te dzieci są takie poranione, ale ta osoba też wychodzi bardzo poraniona. Z taką, takim przemyśleniem nie udało mi się po raz kolejny, spróbuję jeszcze raz. Nie. Idź do specjalisty i opowiedz i on ci pokaże, gdzie, gdzie, gdzie nie tak, gdzie powinnaś inaczej, może spróbować inaczej, tak, żeby, żeby, żeby budować.
Pani Elu, w takim razie kończąc już, wspomniała Pani o tym, że te dzieci często mają w sobie jakby niezamknięty ten temat rozwodu rodziców.
Tak.
W takim razie jaką Pani miałaby ewentualnie dla nich radę? Od czego zacząć ten proces zamykania w sobie tego?
Od tego, że sytuacje trudne zdarzają się w naszym życiu, pomyśleć sobie wtedy o tym, że to nie była moja wina, to nie ja spowodowałem, to nie wyszło moim rodzicom, to oni nie potrafili czegoś, nie obarczać siebie tutaj winą, nawet za porzucenie przez tego ojca czy mamę, tak, rodzica. To nie było moja wina, to dorosły zdecydował o takiej sytuacji, ale ja mam szansę z pomocą specjalistów i z takim mocną własną refleksją i przemyśleniami przerwać takie zachowania niewłaściwe i spróbować zbudować fajne życie dla siebie i dla swoich bliskich, dla swojej rodziny. Żeby ludzie się nie bali wchodzić w relacje, ale żeby zawsze było z refleksją, jeżeli mi nie wychodzi, Co ja mogę zrobić, jak mogę poprawić. Też jakby jeżeli relacje się rwą, to też jakby nie uciekać, nie, nie, nie rezygnować z nich, tylko próbować budować i odbudowywać. Nigdy nie wychodzić, nie rezygnować. Dorosłe dzieci rozwiedzionych rodziców, one mają taki problem z zwracaniem się o pomoc do kogoś. Czyli szukam kogoś, kto, najlepiej specjalistę, pomoże, wskaże, pomoże mi budować. Budowanie jest najpiękniejsze, czym może być. Budowanie relacji. My w życiu nie mamy nic lepszego oprócz budowania relacji z drugim człowiekiem. To, że te relacje będą trudne, to one na pewno będą trudne. Wszystkie będą trudne, bo relacja też ewoluuje, tak? Jest fajnie, nie fajnie, ale jak jest niefajnie, to znaczy, że coś się dzieje takiego, co ja bym mógł ponaprawiać. I właśnie takie podejmowanie tego naprawiania, naprawiania, naprawiania ode mnie, od siebie. To jest bardzo piękne, budujące, bo jeżeli zacznie wychodzić, to ja mam sukcesy. Moja samoocena rośnie, moje poczucie wartości rośnie i moje poczucie sprawczości rośnie. I to jest wtedy najpiękniejsze. I tego bym życzyła i to, to bym polecała jakby, tak? Z pomocą specjalistów, z pomocą znajomych, z pomocą przyjaciół, ale nie poddawać się, próbować, próbować i jeszcze raz próbować.
Pani Elu, bardzo dziękuję za to piękne zakończenie, optymistyczne. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.